Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj omówimy sobie dwa kapitalne mecze, które rozegrane były w poniedziałek 28 czerwca. Zapraszam serdecznie wysłuchania, bo bardzo dużo się działo. W pierwszym meczu tej kolejce 1/8 o godzinie 18 był to mecz HiszpaniaChorwacja. Ten mecz po 90 minutach zakończył się wynikiem 3-3 i zawodnicy musieli zagrać dogrywkę. W dogrywce tej Hiszpanie zdobyli dwie bramki i tym samym awansowali do ćwierćfinału. Był to jeden z bardziej interesujących i emocjonujących meczy na tym Euro. Pierwsza bramka dla Chorwatów wpadła po błędzie Unaia Simona, czyli bramkarza reprezentacji Hiszpanii. Następnie Hiszpanie rzucili się do odrabiania i jeszcze w pierwszej połowie Pablo Sarabia strzelił w 38 minucie gol do szatni 1-1, który też dużo daje. Po wyjściu na drugą połowę zawodnicy z Hiszpanii strzelili dwie bramki i do 84 minuty wygrywali 3-1. Następnie w 85 oraz w 92 strzelili zawodnicy chorwaccy, dając tym samym dogrywkę swojej reprezentacji. Tak jak już wcześniej mówiłem, w dogrywce Hiszpanie strzelili dwie bramki i tym samym zagwarantowali sobie awans do ćwierćfinału. Mecz niesamowicie emocjonujący, aż 8 bramek przez 2 godziny, no i to kandyduje do najlepszego meczu tego turnieju. Ale większość myślała, że jeżeli już zobaczyliśmy tak bardzo emocjonujący mecz, w którym padło aż 8 bramek, nie spodziewała się, że w następnym meczu emocje będą podobne, czy też większe. Mianowicie to Francja grała ze Szwajcarami. Oczywiście Francuzi, obecni mistrzowie świata, byli faworytem przed tym meczem, no i ogólnie wskazywani byli na zwycięstwo w tym całym turnieju. Pierwszą bramkę zdobyli Pierwszą bramkę zdobyli Szwajcarzy w 15 minucie spotkania. Mieli oni szansę podwyższyć na 2-0 w 55 minucie, ale z karnego pomylił się Rodriguez i Hugo Lloris obronił jego strzał. Po tym niewykorzystanym karnym Francja wzięła się do odrabiania i strzeliła dwie bramki odpowiednio w 57 i w 59 minucie spotkania. Gol na 3-1 zdobył w 75 minucie Paul Pogba pięknym strzałem zza pola karnego. Ale dwie bramki w końcówce meczu, tak jak w mecz przedtem, strzelili reprezentacja Szwajcarzy w 85 i 90 minucie spotkania. Doprowadzili swój kraj do dogrywki. Po dogrywce widzieliśmy konkurs rzutów karnych, w którym to lepsza okazała się reprezentacja Szwajcarii i wyeliminowała obecnych mistrzów świata z tego turnieju. Ten ostatni piąty karny nie strzelił Kylian Mbappe, ponieważ wybronił go Yann Sommer. Ten mecz był wspaniały pod względem meczy, tyle bramek się naoglądaliśmy. Życzymy sobie, żeby tak było dalej.
Ale te rekompensaty z tamtych meczów są naprawdę, naprawdę wysokie i wielkie zaskoczenie Francji nie ma. Wielka reprezentacja, która przegrała, odpadła, oni mieli wygrać, tak się jednak nie stało, taki jest futbol. Piękny jest futbol, dlatego Szwajcaria melduje się dalej, ale pokazali wielkie serducho na boisku i to się też szanuje. Tutaj Hiszpania przechodzi dalej, no i zobaczymy, co będzie w następnych meczach i ja Was serdecznie zapraszam do zasubskrybowania, żeby być właśnie na bieżąco z takimi materiałami. No i zachęcam do obejrzenia innych oraz zalajkowania. Ja Wam życzę miłego dnia. Cześć!